Nie pamiętam gorszego momentu, niż gdy dowiedziałam się, że mam raka. Ten start całego procesu diagnostycznego jest najtrudniejszy. Właśnie dowiedziałaś się, że masz raka? Nie powiem Ci, będzie dobrze, kto jak nie Ty, musisz walczyć. Powiem Ci, że niezależnie od wszystkiego, prawdopodobnie każdego dnia będzie Ci psychicznie łatwiej. Krok po kroku. Diagnoza trochę potrwa. Jeśli podejrzewają u Ciebie raka lub właśnie go u Ciebie stwierdzono, zadbaj o to, by założono Ci kartę DILO, zwaną też zieloną kartą. DILO to diagnostyka i leczenie onkologiczne. Karta DILO to takie mega hiperskierowanie, co skraca kolejki o statystycznie 2 tygodnie. Kartę wyda Ci lekarz rodzinny, specjalista lub ktoś w szpitalu, ale nie prywatnie. Drukowana wersja takiej karty, biała, nie zielona, jest Twoim prawem. Od momentu wystawienia karty wstępną diagnozę musisz dostać w 28 dni, a pogłębioną w kolejne 21. Przy DILO nie ma ograniczeń wiekowych i limitów finansowych na badania. Za wszystko płaci NFZ, oczywiście pod warunkiem, że badania robisz tam, gdzie uznają DILO. Szukaj na drzwiach takiego symbolu, symbolu szybkiej terapii onkologicznej. Trwa akcja połączONE. Badanie społeczne na temat świadomości leczenia raka piersi w Polsce. To ważne, by jak najwięcej osób z rakiem piersi w trakcie lub po leczeniu do 4 sierpnia wypełniło anonimową ankietę. Te dane pozwolą poprawić system, edukację i zmienić świat na lepsze. Link w treści. Polskie Amazonki Ruch Społeczny, dzięki za zaproszenie. Zdrówka!